Jestem? Discorda mi rozłączyło. O, wróciłem, wróciłem, jestem, jestem? Przerwało wam tego streama, czy nie? Przerwało. No, to, to, to właśnie to, o czym mówię. Niestety najbliższe dwa tygodnie będą tak wyglądać. Niestety musimy się z tym liczyć. Co ja podniosłem?
Giuseppe, let's get you out of there.
Jeszcze czekajcie, zobaczę, czy mogę sobie otwierać inne cele. Nie mogę, nic tu raczej nie będzie. Ta, na chwilę wywaliło. No właśnie. Bo mnie i rozłączyło z czatem na Twitchu i wywaliło mi Discorda.
Grazie.
Tam jeszcze moneta jest w środku.
Let's go. You have my plates?
Plates?
Printing plates for the press.
Nobody told me about any plates.
In my bag, taken when I was arrested.
No idź, idź. Idziesz? Kurwa, się nie może zdecydować. Czemu miałeś monetę w celi?
Let me out too, boy.
You look fine right where you are.
Huh. I know you.
Oj, znasz.
Feels like you know me.
Leave him! Let's get out of here now!
Careful, boy. Kill me, and everyone you know dies. Everyone. Not just the men.
O. No i tak nie mogę go zabić, więc wywalone.
Ignore him! Let's go!
No idziemy, idziemy, idziemy.
Be out soon enough. Maybe I can pay you and Giuseppe.
Minchia. I'll get your plates. We can't risk you. Stay here until I get back. Understood?
Understood?
As you wish. Good luck.
Ta, dzięki. O kurde. Tu jest duży otwarty teren. Tu patrolował ten jeden ziomek, ale jego teraz nie widzę na horyzoncie. Trochę mi się nie podoba ten setup. <laughs> Wyobrażam sobie, jak zostanie wykorzystany.
Huh.
Co tu było? Zamknięte w nowych sejfach, zgodnie z poprzednimi instrukcjami. Mam nadzieję, że wszyscy nauczyliśmy się podczas ostatniej inspekcji, że wrażliwych informacji nie należy pozostawiać na biurkach ani ogólnodostępnych miejscach. To właśnie istnieje nasz nowy system archiwalny. Kolejna nieudana inspekcja zostanie potraktowana z pełną powagą. Jeśli macie jakieś pytanie, bla, bla, bla. Dobra, czyli nie ma sugestii, gdzie znajdę kody sejfowe, ale ciekawe jest to, że tej em, notatki nie podnoszę. Możemy spojrzeć na datę zero sześć zero pięć zero sześć, ale wątpię, żeby to był kod, bo tam są chyba dziesięć dwadzieścia trzy, chociaż nie, możliwe. Um, w każdym razie jeszcze sobie naostrzymy kosę.
You look like you're still half asleep, Davin.
Dinari.
Sharpen up or you'll be sorry.
Si, Caporale.
I don't care how you did things in Sardinia. In this unit, you will toe the line or you will deal with me. Do I make myself clear?
Mogę rzucić nożem, nie wiedziałem, że to jest
Si, Caporale.
Present yourself to me after watch with a clean weapon and a better attitude, or your night will get a lot worse.
opcja.
I promise you that.
Si, Caporale.
Dobra, chyba go mogę przyraszować od boczku. Tu za ladą będzie bezpieczny kolega. Nie, no wiecie, te, te, te przerwy w necie, one są takie od... Yy, od kilku sekund do nawet kilku godzin w tych ostatnich dniach, nie? Więc to jest bardzo inwazyjne. I pracy zdecydowanie mi to zagłuszało w ostatnim czasie. Tu raczej nikt nie przyjdzie, więc mogę go zostawić. O, no jest sejfik, dobra. Czy to ten, czy nie ten, to się dowiemy. Pewnie jeszcze będziemy musieli gdzieś kod znaleźć do niego. Przywróciłem w zamku z powrotem kombinację fabryczną, można z niej skorzystać. Okej, a jaka jest e, <laughs> fabryczna?
Seems useful.
Dobra, już nie mam e, noża w razie czego, więc to może być trochę problematyczne. Tu jest jakiś pojedynczy ziom.
What's taking them so long? Kill him or bring him in.
Cześć Hubert. E, na trudnym gram, bo chcę przy jednym playthrough sobie zrobić platynkę, wiesz? Pierwszego streama zaczęliśmy z, z normalem, bo ja zwykle zaczynam z normalem, ale jak się dowiedziałem właśnie, jak wygląda kwestia trofkowa, to sobie przerzuciłem na, na harda. Znaczy przerzuciłem, no musiałem zacząć od początku, nie?
O, jest. zero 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 jeden zero dwa.
This'll help.
Dobra, możemy wrócić w takim razie.
I'll take this. No plates here.
Eee, Okej, czyli to inny save. Szukamy dalej. Tu wejdę, wejdę. Tu przejścia nie ma, tu jakiś dokumencik. To są akta tylko. To jest jeszcze raz kopia tej notatki, która była na wejściu. Znowu akta. Jest kolejny save. Eee... Twój safe wciąż korzysta z e, zeszłomiesięcznej kombinacji. Lepiej ją zmień e, przed inspekcją. Nie zamierzam znów świecić oczami.
I could use this.
A ja miałem informację, jakie było przed zmianą? Maj, czyli jedenaście dziewięćdziesiąt trzydzieści jeden, tak?
Not bad.
Nie, o, pokazuje mi dwadzieścia osiem trzydzieści cztery dwanaście. A, bo okej, no dobra, nieważne, czyli przed majem, z kwietnia pewnie. E, dwadzieścia osiem trzydzieści cztery dwanaście. Cześć pan Bodzie, dzień dobry. Gratulacje z pokedeksowania. zero dwa dziewiętnaście sześćdziesiąt dwa.
This'll help.
Mam charge na, mie- na tym? Na mieczu chciałem powiedzieć. E, na nożu? Jak to się stało? Nie zwróciłem nawet uwagi. Dobra, i tu wróciliśmy do tych schodów, czyli na górze pewnie będzie drugi safe. Jak to wygląda z bezpieczeństwem? Okej, jeden ziomo tam. Na słuch da się zrobić? Co ty gadasz? Ja wiem, że jest trofka za e, zrobienie sejfu bez znania kombinacji, ale nie sądziłem, że faktycznie na słuch się da. Fajnie.
Tu na zewnątrz nie powychodzimy. No dobra, przejdziemy sobie cały obszar. Szukając jakichś rzeczy. Tu już jeden koleś na horyzoncie nam się maluje. Tu pójdzie mój ostatni charge e, noża. Mam wrażenie, że w każdej skrzynce jest, jest tyle samo tych dinarów, że nie ma jakiegoś rozrzutu. Okej. Kombinację trzymam w biurze. I to jest chyba już ta, którą mamy z poprzedniego pomieszczenia, nie? O, jest lisek, nasz drugi. Z pięćdziesięciu. I tu jeszcze coś słyszę. Ale to chyba za ścianą, nie? Zaraz tam podejdziemy. Zmień nóż na pięść, żeby cię przypadkiem nie, nie kusiło.
What?
Dobra, jest jeszcze te skrzydło po, po tej stronie, którym jestem trochę zaintrygowany, żeby je sprawdzić, bo pewnie właściwy safe będzie o tutaj. O nie, on jest jeszcze wyżej. Nie, nie jest wyżej, jest po prostu w takim miejscu znacznik. Ale zobaczyłbym jeszcze tą stronę. Czy tu ktoś jest? A, tu się nawet nie da wejść. No, to, to nieważne. To rozwiązuje mój problem. Mhm, broń palna, to pewna sugestia. zero dwa dziewiętnaście sześćdziesiąt dwa.
I could use this.
Szybko zbieraj notatki, bo już słyszę, że tam się chłopaki wy- wykładają ze sprzętem. zero dwa dziewiętnaście. Jest faktycznie drobna różnica. sześćdziesiąt dwa.
Oho, alarmik poszedł.
Is she?
Check the captain's office!
How did they get inside?
Look him out!
No, walisz. Walisz, ziomuś. Dobra, przeładuj. A, i zejście jest tylko jedno, nie? Tu od schodów. Tu się pewnie zaraz zagęści.
There's an intruder! Search everywhere!
O, dobrze, szczepiłem go jeszcze. Przeładuj, przeładuj, przeładuj. Zobaczcie, że się pojawiła amunicja, której nie było tu wcześniej w tym segmencie.
He's there!
Aj, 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 kur... <laughs> Za duża jest ta czułość na tym padzie, jest dramatyczna. Dobra, przeładuj. Kończy mi się to ammo. Nie zostało tu nic więcej. Mogę przeszukać tego zioma. Może będzie miał już coś przy sobie. A on miał długą raczej. A nie, jest coś do pistoletu. A ja mam, ja nie mam w ogóle długiej, to możemy to, tą zabrać, na przykład strzelbę. Dobra. Siema.
So much for doing this quietly!
Yep.
My uncle's going to kill us!
Not if we're behind bars, he won't.
Hey, he'll find a way. Trust me. That must be our guy. We need to get this done. Now.
Cześć pan Sharp, dzień dobry. Ja się czuję w tej grze taką hieną cmentarną, że to jest masakra.
Cristo, what took you so long?
Chodź, idziemy.
Merda! There's more of them!
Pewnie, że jest. Tylko z której strony?
What are you doing?
Z tamtej.
They're still out there!
Force him out!
Ale mi dziwnie przykleiło ten celownik.
They just don't stop!
It's almost like it's their job.
Don't let them get away!
Bania! Chyba bania. Dobra. Aha!
Chyba jakieś jaja były. Już nie podciągałem nawet na głowę, bo myślałem, że to wystarczy. Dobra, jak tutaj... O kurwa. Bania. No wychyl. Ty, a ruszysz się? Aha. No, eee, nienawidzę. Jest.
Giuseppe, we need to move.
Did you get my plates?
Yes, come on. Get to the car.
Eee, przeskocz. Szybka inspekcja ciał. Tych już miałem chyba wcześniej porobionych. Ten jest nowy. Jakby gra po prostu daje ci możliwość odświeżenia się z amunicją po każdym takim segmencie. Nie ma tej presji czasowej tutaj. Więc czemu by tego nie robić? Szkoda, bo faktycznie na tym wysokim poziomie trudności mogli dużo bardziej się pobawić um, dostępem do amunicji, nie? Bardziej widać, że pe pewne elementy są tu ewidentnie inspirowane e, The Last of Usem. E, i, I w sumie dziwne, że nie poszli w to trochę dalej. Bo w The Last of Usie właśnie najwyższy poziom trudności bardzo polegał na zarządzaniu surowcami. To jest butelka.
Go, get out of here.
Chyba trochę za mało pochyło, żeby to miało jakiś...
Stop! Turn around. Slowly.
No cóż. O! Będę się szarpał? Będę się bił na kosy. Dawno nie było bitki na kosy. Już trochę zapomniałem, jak to się robiło.
Made a grave mistake here, boy.
Shut.
Au! No ej! Blokowałem! Na razie jest cały czas jeden za jeden. Wkurza mnie to.
Ej, no bloko... Ej, no kurde, teraz to mnie okłamują.
I'll get that mask off. Then I'll have all I needed to know.
Need to get to it first.
Zerwij mi tą maskę, nie? Ej!
You're quick.
No! No nie działa to, kur... za gówno.
Hey, you have them. Then let's get out of here.
Minchia! What now?
Now, we get you home and you lay low.
And what about us?
We take Giuseppe to the tannery, keep him out of sight.
The tannery? We'd be lucky to make it out of town.
I make my own luck, you know that. Just stick to the plan and we'll get out of this. We need to go. Get inside, Enzo, and keep your head down, all right?
Dobra.
Did you say it?
Myślicie, że nas jakoś namierzą faktycznie? No, nie daliśmy chyba po sobie za dużo poznać, nie powiedzieliśmy nic jakiegoś super istotnego.
What was that? Minchia.
Po chuj zamykasz te drzwi?
A little color in here wouldn't hurt, don't you think? Got tired of waiting for an invitation.
<laughs> Więc się włamała.
Oh, you took matters into your own hands.
Sometimes you need to reach out and take something, if you want it.
You know what happens if someone sees you here.
And yet here I am.
You're... You're taking a risk. You... You know what I am.
And I know who you are, even if you don't. You're not like the others. All my life, I've been alone, waiting for something to change, for somebody who could make the world different. For that, I'd risk everything. I've told you what I want, and so now it's your turn.
Tak ze spinką w zamku i uchylonymi drzwiami. No cóż. Lir za lira. Będzie ciepło, jak się tatuś dowie. No myślę, że nie, nie poprze decyzji córki. Spirito Sportivo? To jakiś nowy brainrot?
Gentlemen, you're a lot easier on the eyes when I know you come bearing gifts. Production's really moving, eh?
Everything's golden. The system works. It's hidden, quiet. Nobody goes near the place. It's like it isn't even there.
Beautiful. And long may that continue.
On your side of things,
So far, like clockwork. From here to Empire Bay, we have someone at every link in the chain, and what we've started getting in return. Oof. Hey, Picciotti, bye. Follow me.
Pidgeotto? Jak ten Pokémon?
they sent all this.
That's not even the half of it.
Oh, Madonna.
Made in America.
Uuu, no wygląda solidnie.
There's more.
Oh, minchione.
Here, try this.
Empire Bay are really holding up their end, huh?
Should hope so. We are sending them enough. This is just the start. There are mountains of cash for us to make here. And some fun to be had too. Come, take a look at something. Hey, andiamo, come on.
Dobra, słuchajcie, bo to jest już nowy rozdział, więc ja myślę, że na tym sobie dzisiaj skończymy. Eee... Prawdopodobnie jutro się gdzieś tam odpalę. Nie wiem, czy w ogóle jutro będę na działkę jechał, czy nie, więc może nawet jutro tro-, trochę dłużej postreamujemy. Ale dzisiaj będę zawijał, bo tak jak mówię, zależy mi na tym, żeby jak najwięcej tego dnia gdzieś tam na działeczce wykorzystać, więc ja się będę zwijał powolutku tam na miejsce. Szczególnie, że tak jak mówię, no jest tu dzisiaj gorąco trochę, już, już nie, tu ciężko jest dawać radę, nie? Dwie godzinki na, na dzisiaj to jest, to jest limit. Także będę uciekał, buziaczki wam przesyłam, dziękuję bardzo za obecność w dniu dzisiejszym, mam nadzieję, że słyszymy się jutro w godzinach, kurczę, nie wiem, pewnie bardziej dwunasta, trzynasta niż, niż tak jak dzisiaj. Eee, no, ale też nie obiecuję, zobaczymy jak będzie. Na razie, trzymajcie się, pa pa.
You can look at all that later. Come here.